Jestem zniesmaczony.
I do tego dwa oddziały Flakpanzerbirersów.
Lesiu mówił, że jego nowy kolega ma się tym zająć. <laughs> Rysiu.
<laughs> Tak, tak.
Rysiu Peja.
Wyślemy Rysia.
On będzie wiedział, co się z nimi robi.
Tak, z abdominacją.
Eee,
Yy, I dwa oddziały Flakpanzerbilerów po ośmiu.
Dwa razy skinki.
Dwa razy Kenzenbirerzy, trzy razy Slavey,
Raz sterki.
Tak.
Kloc nie do ruszenia i maszynka popieprzona.
I abdominacja. Tak.
To jest wszystko.
To jest wszystko.
Co jeszcze w bohaterach? Tylko ten jeden.
Jest tylko jeden bohater.
Ten jeden bohater. Ile scrolli?
Zero.
Jakie on zabawki ma ten koleś?
trzy plus pięć plus jeden.
To wszystko. I ten...
Wszystko. I cenzor.
On ma go z bazy, czy, czy go dałeś?
Nie, no kupujesz za szesnaście punktów. Halo?
I katapulci
No, co ty robisz? Co teraz ty masz?
Ale dwie rzeczy w tej armii są tak popieprzone.
Co ty teraz, co ty masz, powiedz mi? No, kolas!
Masz może miarkę?
Kowboja. zero plus.
Taką sędziowską.